Dzisiaj mamy B M W E trzydzieści dziewięć i będziemy sobie robili tylne zawieszenie, lewa strona, tulejka pływająca plus jeden z wahaczy. Oczywiście teraz mamy już wszystko zdemontowane, nie robiłem tego filmiku w trakcie, zależało mi szybko na czasie, żeby zdiagnozować, co jest faktycznie przyczyną skrzypienia i luzów. No i mamy tutaj wyjęte wahacze, zdemontowane zawieszenie. Jak widać, wyrwana osłona w jednym z wahaczy. Pójdzie Febi. Już jest praktycznie. Same tuleje tutaj sprawdzone są ok. Plus tutaj ok, łącznik ok. I co będziemy robili? Ano będziemy robili tą oto tulejkę. Będziemy ją wymieniać na Lemfordera. I, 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 i zrobimy to przy użyciu specjalnego ściągacza. Tak jak tutaj widać. Tulejki do wyciskania, tulejki do wciągania nowej tulejki. Nie rzeźbię tutaj w żadnych dziwnych, modyfikowanych zestawach kombinowanych do wyciągania. Używam profesjonalnego ściągacza. Zresztą polska firma Tesam. Produkty bardzo dobre, polskie, nie ryż. I będziemy sobie to robili na samochodzie bez wyciągania wahacza. Znaczy całej praktycznie tutaj nogi. Co wcześniej trzeba będzie zrobić? Oczywiście oczyścić, ściągnąć gumkę. To jest pierścień taki zabezpieczający. Postaram się to zrobić mm, i nagrywać, tylko nie wiem, czy mi się to uda. Mamy nową tulejkę Lemforder. Tak to wygląda. Pokazuję. Tak wygląda nowa tulejka. Tu jest rowek na pierścień zabezpieczający. Tu się opiera o wahacz. I tym przyrządem będziemy sobie ją wciągali i wyciągali. Tak to wygląda. Trochę tutaj roboty jest. A na co zwrócić uwagę przy demontażu? Na szybko tak wam powiem, o co chodzi. Tu z tyłu jest regulowane zawieszenie.
Na śrubach mimośrodowych mamy tak, jeden wahacz, tak jak tutaj widać, jest śruba. Tej nie ruszałem przy demontażu, nie ma takiej potrzeby, jeśli jest cały dobry wahacz, nie ruszamy. Natomiast tutaj widzicie, ja sobie to już porobiłem znaki. Jak widać, markerem biały, przepraszam, korektorem biały i czarny jest na godzinie trzeciej. Gdzie te śruby idą? Ano idą. To jest ten wahacz nieszczęsny. I tutaj mamy tą śrubeczkę. Jak widzicie, ślady już są, także będziemy sobie ustawiać to na takich śladach, jak było zdemontowane, aczkolwiek i tak właściciela wysyłam do stacji diagnostycznej w celu skorygowania i ustawienia geometrii. To jest tylko po prostu na czas, gdy będziemy demontowali i później składali, żeby to było chociaż w proporcjach takich, jak, jak było wcześniej przed demontażem. Czyli robimy sobie, może to zdemontuję, będzie, pokażę, jak to wygląda. Nakrętka sama w sobie jest ok, ale zobaczcie tutaj, jak to wygląda, widzicie? Ona jest taka jajowata elipsa. Pomylić się nie można, śruba ma tutaj rowki, także możemy ją tylko założyć odwrotnie, w sensie przekręcenie o sto osiemdziesiąt stopni, ale tak to poza tym pasuje tak, jak powinno być. No i oczywiście nakręteczka. Ciężko mi się to robi z jedną ręką. No i tak to wygląda. Wchodzi w ten otwór i regulujemy sobie. A to już na stacji diagnostycznej będzie fachowiec robił. Ja się tylko skupiam na wymianie elementów, które zostały uszkodzone mechanicznie, tak jak w przypadku tego wahacza. No i oczywiście tulejka pływająca. To na razie tyle. Postaram się robić to i nakręcać, jeśli mi się uda.